Siemaneczko, zapraszam na nowy odcinek, z... będziemy testować najnowsze lifehacki. Zostawiajcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał.
Dobra, mamy to.
Mamy to? Dobra, zobaczmy, jak to poszło.
Mhm.
Aha.
Ty stary, patrz, jaką miniaturkę ci zrobiłem. Co myślisz?
Zajebista.
Ja ci chyba skądś kojarzę.
No, nagrywam sobie jakieś tam rzeczy na YouTubie.
Na YouTubie? Nie no, YouTube'a to ja nie oglądam.
Kurde, ten film to będzie petarda. Jeżeli to się nie wybije, to ja już nie wiem.
The next day.
No tak, klasycznie. Mateusz, skończy nam się pomysł na film.
Ty, a co jest teraz popularne?
TikTok.
Dobra, mam pomysł. Co myślisz?
To jest to. Znowu przyszliśmy do was kolej... Yy, z jeszcze z... Yy, dobra. Przyszliśmy do was znowu z kolejnym... Yy... Halo, dzień dobry. Ja dzwonię w sprawie mm, promocji waszych słodyczy. Mhm. Yy, tak, jestem youtuberem. Ile mam subskrypcji? czterdzieści cztery.
No to co, widzimy się w następnym tygodniu we wtorek. Wpadajcie do mnie na kanał i do Karola.
I do mnie w piątki jak zawsze, także zapraszamy.
Siemanko.
Ty, to co, myślisz, że wyszło?
Mhm.
Dobra, idę sprawdzić.
Finito.
Aha, no i znowu się nie nagrało.
Co ty gadasz?
Jak zwykle zostawiacie komentarze na dole, łapki w górę i subskrypcje. Ty, stary, nagraliśmy ten film o tym TikToku, ale w końcu jaki tytuł dajemy?
Hmm, może najlepszy film na polskim YouTubie z TikToka, Gwiazdka, nie uwierzycie, Gwiazdka. Mamy to.
Jak widzicie, z tymi problemami zmagamy się najbardziej, to są takie nasze najczęstsze głupoty i w zasadzie to za, praktycznie zawsze się dzieje. Yy, więc chcieliśmy wam to po prostu pokazać, że w sumie to czasem po prostu to jest utrudnienie, ale i tak <laughs> lubimy w sumie to, co robimy. No i co, jak zwykle yy, dawajcie jakiś komentarz na dole, więc dajcie znać o tym, że jesteście i zasubskrybujcie mój kanał o tutaj. No i co, do zobaczenia w każdy piątek.